Hejka, tutaj Dark i dzisiaj to będzie trochę inny odcinek, bo nie będę na nim jakoś tak specjalnie wybitnie grała, nie będzie związany tak typowo z moim graniem. Tylko chcę wam powiedzieć, że na A C M C będzie trzecia edycja Bedwars. E, Będzie ona trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie osiemnastej, więc mam nadzieję, że wpadniecie na nią, będziemy wspólnie grać i że ogólnie fajnie spędzimy czas. Em, będzie w niej na pewno wiele zmian. E, Na pewno będą bardziej dopracowane szczegóły, e, żeby rozgrywka była na pewno lepsza, nie? No bo rozumiecie, o co chodzi. E, Podobno będą działać T N T jumpy i fireball jumpy, więc myślę, że dla wielu osób to jest e, bardzo duży plus, bo niektórych to denerwowało, że tego nie ma. E, Ceny w sklepie też podobno mają się zmienić, e, więc czemu nie? Myślę, że to bardzo dobry pomysł. No i oczywiście e, będą inne klasy, niektóre będą usunięte, bo jednak no przeważają nad innymi, ale też będą klasy, które będą dodane, więc e, wiecie, o co chodzi. Wracając, to niestety już będzie końcówka odcinka, ale mam nadzieję, że przyjdziecie, pogramy i że spędzimy fajny czas. No i w sumie, że to jest odcinek przed świętami, to życzę Wam wesołych świąt.